Terlecki nie zostawia suchej nitki na Solidarnej Polsce. Gra na krawędzi. Ryszard Terlecki krytykuje propozycję Solidarnej Polski. Mówi o głupim pomyśle. Nie sposób nieustannie wewnątrz naszego obozu negocjować z jego częścią, niewielką, ale trzymającą nas w pewnym szachu, stwierdził wicemarszałek Sejmu i szef klubu PiS Ryszard Terlecki, odnosząc się do Solidarnej Polski. Polityk był pytany w programie Pierwszym Polskiego Radia o propozycję Solidarnej Polski w sprawie zawieszenia płatności składek członkowskich do Unii Europejskiej, w związku z brakiem pomocy na rzecz uchodźców w Polsce. Mówienie dziś, że zastosujemy jakieś retorsje czy sankcje wobec Unii, za to, że nie chcą pomagać Ukrainie, wydaje się głupim pomysłem. Nie powinniśmy w tej chwili używać takiego argumentu. Wiemy dobrze, że Solidarna Polska szuka rozmaitych sposobów, żeby odróżniać się od naszej generalnej linii i znajduje różne luki, w które próbuje się wcisnąć i to jest jedna z nich. Nie uważam, żeby to było pożyteczne, by służyło w jakikolwiek sposób polskiemu rządowi, czy Ukrainie i uchodźcom, powiedział Terlecki. Nie wiem, czy to jest prawa flanka, czy raczej głupia flanka na uwagę, że Solidarna Polska idzie z prawej flanki coraz ostrzej. Szef klubu PiS odparł, że nie wie, czy to jest prawa flanka, czy raczej głupia flanka. Taki koncept politycznego działania przyjęła Solidarna Polska, to znaczy, by jakoś nas obejść, od nas się odróżnić, przygotować się do budowy samodzielnej siły politycznej, bo na razie to jest taka partyjka. Przykre to jest, że ludzie, którzy wyszli, czy byli w naszym środowisku, dziś działają na szkodę Zjednoczonej Prawicy. Jakoś trzeba będzie z tego wyciągać konsekwencje, stwierdził Terlecki. Pytany, jakie mogą to być konsekwencje, czy możliwe są na przykład przedterminowe wybory, Terlecki odpowiedział, że przyspieszone wybory mogą okazać się konieczne, gdy rząd straci możliwość funkcjonowania w oparciu o większość parlamentarną. Terlecki o grupkach pogowinowych: taka sytuacja może okazać się realna, gdy te rozmaite grupy, które próbują teraz coś urwać dla siebie, rzeczywiście przechylą te szale, czy doprowadzą do wykolejenia tego pociągu. Pamiętajmy, że to nie jest jedyny problem, są grupki pogowinowe, które też stawiają swoje oczekiwania. Może nie tak, jak Solidarna Polska, ale też starają się odróżnić, tworzyć coś obok nas, a nie wewnątrz naszego środowiska, wskazał Terlecki. Odnosząc się zaś do spostrzeżenia, że poparcie dla Solidarnej Polski jest niskie, podobnie jak zaufanie do jej lidera Zbigniewa Ziobry, szef klubu PiS ocenił, że działanie tego ugrupowania to gra na krawędzi, bo na start samodzielny nie mają raczej żadnych szans. Pewnie walczyliby o 3%, By dostać refundację z budżetu państwa. Przewiduję, że tych 3% nawet by nie uzbierali. Pytanie, czy nie będą zabierać wyborców Konfederacji, a nie nami, czy ci, którzy głosują i chcą głosować na Prawo i Sprawiedliwość, zagłosują na grupy rozłamowe. Mam duże wątpliwości. Ja jestem za tym, żeby iść do wyborów bez tych rozmaitych grup, stwierdził Terlecki. Spór o preambułę. Pytany o postulaty Solidarnej Polski dotyczące wpisania do prezydenckiego projektu o Sądzie Najwyższym preambuły, Terlecki stwierdził, że nie jest to tylko kwestia preambuły, ale i poprawek wnoszonych przez Solidarną Polskę. Projekt prezydencki daje jakąś szansę dogadania się z Komisją Europejską. W tej sytuacji, światowego kryzysu inflacyjnego, pierwszej wojny tuż za naszą granicą, przydałoby się ten problem rozwiązać pozytywnie dla nas, zaznaczył. Po niezbędnych korektach, które zostałyby uzgodnione z prawnikami pana prezydenta, taki projekt powinniśmy przyjąć i mamy zamiar przyjąć. Solidarna Polska w różny sposób próbuje to storpedować, ocenił wicemarszałek. Chcemy tę ustawę sądową przyjąć i zobaczymy, czy to jest możliwe. Spraw jest więcej, kwestia wyboru prezesa NBP, są inne głosowania przed nami. Nie sposób nieustannie wewnątrz naszego obozu negocjować z jego częścią, i to niewielką, ale trzymającą nas w pewnym szachu. Mówią, jak nie zagłosujemy, ustawa nie przejdzie i rzeczywiście tak jest, zaznaczył Terlecki. Ile to można wytrzymywać? Ja jestem za tym, by to jednak przeciąć, postawić ich w sytuacji albo znajdujecie się już poza obozem i wtedy macie do wyboru, albo głosujecie za naszymi projektami i nie ma wyborów, albo nie głosujecie, są przyspieszone wybory i jesteście na politycznym marginesie, bo wiadomo, że nic nie ugrają sami, stwierdził szef klubu PiS. Myślę, że rozsądek zwycięży. Mam nadzieję, że zwycięży jeszcze na tym etapie wcześniejszym, że te brzegowe sytuacje nie będą miały miejsca i dotrwamy, mówię o parlamencie, do wyborów. Rząd musi mieć swobodę działania, swobodę musi zapewniać mu większość parlamentarna. Jeśli dałoby się załagodzić spór czy konflikt, to funkcjonowalibyśmy w parlamencie do wyborów jesienią przyszłego roku, stwierdził wicemarszałek Sejmu.